Dziś przy choince w dobrym nastroju posłuchaj prosim gromadkę swoją. Choć trudno życzyć jest pedagogom, którzy uwierzyć uczniom nie mogą słowa obietnic. Więc dziś na gwiazdkę przyjmij nas, Ojcze, z jednym pierwiastkiem, a mianowicie na przekór psotom w blasku stajenki niesiemy złoto.
Prosto ze serca ono wyjęte, świeci z gwiazdkami wśród nocy świętej. W nich śnią życzenia, śnieżny opłatek, a dzieci jako duchy skrzydlate prośby przynoszą dzieciątku wraz, by ci pomogło przekształcić nas. Choć to jest prawdą, żeśmy gałgany, lecz wszystkich bardzo, bardzo kochamy. Kiedy błyśnie pierwsza gwiazda na wysokim niebie, świat otoczy ciepłym blaskiem. Dla mnie i dla ciebie podzielimy się opłatkiem. Jak obyczaj każe, ktoś serdeczną łzę uroni pośród pięknych marzeń. Powitajmy dzieciąteczko z wiarą i nadzieją, zaśpiewajmy w głos radośnie, że moce truchleją i popłynie w świat kolęda, zna nasze pragnienia. Będzie pukać do drzwi domów i serca przemieniać.